No witam i pozdrawiam was, ludziska, ja nazywam się NaxMadi i witam was w filmie, którym wytłumaczę wam wszystko ogólnie, co się aktualnie tak powiem, odpierdala z moim kanałem. Dobra, zacznijmy a więc od początku. Dnia 21 grudnia ogólnie, nie, 21 grudnia, 22 grudnia o godzinie 23:34 dostałem maila od YouTube, że moje konto zostało zbanowane. Tu taka mała dopiska podczas editingu. Okazuje się, przypomniało mi się, parę dni wcześniej na moim kanale pojawiły się jakieś dziwne filmy właśnie typu free hacks itp. Itd. I właśnie przez to dostałem bana. Taki mały edit. Przedtem ogólnie miałem mały włam na konto Discord, z którym właśnie, na moim koncie był włam. Przez to ktoś powysyłał różne linki do wszystkich osób ogólnie i wszystkich serwerów, na których byłem, linki do jakiegoś, nie wiem, darmowego nitro itp. Itd. Okazuje się tak samo właśnie ogólnie tego samego dnia, tam na dzień później, na moje konto był właśnie włam, na wszystkie moje konta YouTube był włam. Możecie to ogólnie zauważyć na właśnie podanym screenshocie, widzicie. Oczywiście wysłałem od tego długie odwołanie o YouTube'a i co się okazuje? Niestety, bla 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 bla, niestety, ha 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 ha. Witaj NaxMadi, niestety nie możemy tego przywrócić do konta, ponieważ dalej narusza nasz regulamin. Czyli inaczej po prostu ha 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 ha, fuck you i do widzenia. Napisałem na Twitterze do, tak powiem, YouTube'a z wyjaśnieniami na przykład, co się w końcu odwala z moim kontem, do cholery, dlaczego? Dlaczego coś się odwaliło i wiadomo. Napisałem ogólnie do nich tweeta, oznaczyłem ich ogólnie w tweetie. No i co dalej mówić, ogólnie pokażę wam ogólnie screeny z mojej rozmowy, jak widać, following up on the tweet tego, te chcieli ogólnie mój adres URL, wysłałem im to, bla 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 bla. Ogólnie wiadomo, YouTube poprosił mnie o e-mail, na który było zarejestrowane konto. Wiadomo. Więc jak widać, ogólnie napisali mi, że wysłali mi ogólnie linka, z którego właśnie musiałem być zalogowany na danym e-mailu, żeby móc wysłać ogólnie takie potwierdzenie. Wysłałem te potwierdzenie, wysłałem ogólnie tam wszystko tam było, co tam ogólnie było potrzebne, to było tam ogólnie na pewno potrzebne właśnie, nie wiem, data utworzenia konta, czy coś się zmieniło, albo na przykład, nie wiem, czy masz, nie wiem, link do kanału. Ogólnie ja tego nie pisowałem, bo nie pamiętałem ogólnie. Tam, co tam jeszcze było potrzebne, na pewno data, kiedy na pewno zostałeś zhakowany, kiedy mi się zostałeś hakowany.
No i co tu dużo mówić, ogólnie wysłałem do nich, wiadomo, ten mail. No i co? Okazuje się, że moje konto dalej nie było odbanowane. Nie mogę dalej korzystać z mojego konta NaxMadi, ponieważ mój kanał NaxMadi jest kontem firmowym. I zostało zbanowane tak samo moje drugie konto właśnie, wiadomo, te konto, które zostało zarejestrowane przez maila. No i o co tu chodzi? Musiałem jeszcze raz pisać do nich, że nie mogę, moje konto dalej jest zbanowane, ponieważ moje konto, te, które jest na mail, zostało dalej zbanowane. Wysłali mi ponownie ten formularz, wysłali mi ponownie to, że moje te konto, bla, bla, bla. No i co? No i tak oczywiście odzyskałem moje konto, wiadomo, i teraz widzicie właśnie ten film z wyjaśnieniami, więc naprawdę dla mnie to jest trochę dziwne, że na początku odwołanie kurde nie zadziałało, a po tym napisałem do nich na Twitterze, to oni się tego wiadomo wiązali i oddali mi konto. To jest dla mnie bardzo dziwne, po prostu się wszystko odwaliło. Nie wiem, po prostu się odwaliło z tym, nie wiem, weird. Dobra, ludziska, inaczej mówiąc, wszystko, co wywnioskowaliśmy. Moje, ogólnie powiem wam jeszcze raz, bo większość mogło mało wywnioskować z tego filmu. Co się stało? Kilka dni temu, wiadomo, w grudniu miałem napad ogólnie jakiejś hakerski na kompa. Przez to ktoś zalogował mi się na moje konto, na YouTube'a, Discorda i zaczął wysyłać przez Discorda na przykład różne linki itp. Kilka dni później po wysłaniu ogólnie tych różnych linków na Discorda, ktoś włamał mi się potem na konto YouTube, wrzucił jakieś filmy. Te filmy, ja nie wiedziałem, że one są na moim kanale i je od razu usunąłem następnego dnia, gdy je tylko zauważyłem. Kilka dni później potem moje konto YouTube, Google, wiadomo, ten ogólnie na YouTubie tylko, zostało usunięte, zablokowane. Nie mogłem z niego w ogóle korzystać. Odwołanie się od tego właśnie, że bana nie zadziałało. Musiałem napisać do nich potem na Twitterze. Po napisaniu do nich na Twitterze odpowiedzieli mi szybko właśnie, bardzo szybko, wysłając link, do którego mogłem napisać, wypełnić jakiś tam formularz, który pokazał im, że moje konto zostało skompromitowane, czyli inaczej to nie byłem ja, po prostu itp. itd. Ten film ogólnie jest nagrywany na bardzo szybko i jeśli chodzi o teraz, ostatnie słowa ogólnie ode mnie. Mam nadzieję, że ludzie, naprawdę bardzo was przepraszam na tamten rok, że po prostu nie rzucałem żadnych filmów itp. itd. No ale no nic niestety nie poradzę na to. Nic. Nic. Nic nie mogę na to poradzić. Co tu dużo mówić. Teraz aktualnie sprawdzam sobie ustawienia normalnie wszystkiego, normalnie mikrofonu i inne rzeczy. Mam nadzieję, że ogólnie wszystko wróci ogólnie do normy. Nie będzie żadnych nowych banów od YouTube'a i innych strajków. No i ogólnie chcę zapowiedzieć, że wracam ogólnie z filmami na YouTube'a. Filmy będą we wtorki i soboty o godzinie 20:00. Zawsze. Mam taką nadzieję. Dobra. A więc ludziska, ja nie przedłużam dłużej tego filmu. Na razie, ludziska. Ja nazywam się NaxMadi.